Będę troszkę pilnowałem pieczarki. Oczywiście pieczarki, dwie cebule pokrojone na cienkie plasterki, sól, pieprz, odrobina świeżo startego parmezanu i co nietypowe, usmażymy pieczarki, których jest 3/4 kg, bo to będą solidne porcje dla 4 osób, na maśle ghee, które nada naszemu daniu wspaniałego, orzechowego i delikatnego smaku. Tak więc rozpuszczamy na patelni jakieś 1,5 łyżki masła ghee, czyli inaczej, innymi słowy masła klarowanego. Najpierw na nim podsmażymy cebulę, a potem dodamy pieczarki. Pieczarki będziemy smażyć na dość dużym ogniu, bo będziemy chcieli uzyskać efekt tego, by nie były one rozgotowane, a po prostu podsmażone, by miały chrupką skórkę, a w środku były miękkie. Posolimy je też od razu na początku smażenia, cały czas utrzymując duży ogień, co spowoduje, że nie będą gotować się we własnym sosie. Po prostu odparujemy wydzielający się z nich sok. Kiedy tłuszcz już jest gorący, wrzucamy na niego cebulę. Mam tutaj dwie średniej wielkości cebule pokrojone dość cienko, ale znowuż nie za bardzo cienko. Po wrzuceniu cebulę cały czas mieszamy, by równomiernie się zeszkliła. Myślę, że już straciła odrobinę swojej surowości. Czas, by dodać do patelni pieczarki. Pokroiłem je na dość duże kawałki, bo chcę, by pięknie się prezentowały, były chrupkie na zewnątrz i soczyste wewnątrz. Pokrojone na zbyt małe kawałki, po prostu szybko się rozgotują i nie będą tak bardzo smaczne. Pieczarki z cebulą należy dokładnie wymieszać. W ogóle generalnie ta potrawa, przygotowanie tej potrawy polega na mieszaniu przez cały czas. 7 minut grzecznie mieszałem, stałem i pilnowałem pieczarek z cebulą. Wyglądają one w tej chwili w ten sposób. Są pięknie miejscami przysmażone i brązowe. Cebula prawie zaczęła się palić i właśnie o to nam chodzi. Doprawiliśmy wcześniej pieczarki i cebulę solą. Teraz doprawimy tylko pieprzem, bo już są słone.
Całkiem spora porcja świeżo mielonego pieprzu, bo pamiętajmy, że dodamy te pieczarki do sałaty. Wymieszajmy pieczarki z pieprzem na patelni i to w zasadzie koniec przygotowywania naszej sałatki. Możemy już wyłączyć ogień. Niech pieczarki chwilę poczekają na patelni. Wcześniej przygotowana sałata z sosem winegre, którą przełożymy na talerz, a na nią położymy pieczarki. Tutaj mam akurat różne rodzaje sałat. Sałatę lodową, sałatę masłową, roszponkę, cykorię i bodajże sałatę frisée. Myślę, że na jedną porcję tyle sałaty wystarczy. Na sałatę wykładamy pieczarki gorące. O, pięknie. Jeszcze jedną łyżkę, myślę. Tutaj taka jedna ucieka, ale złapaliśmy. Jeszcze kilka pieczarek. Całość posypiemy świeżo startym parmezanem. Nie za dużo, tak tylko dla zmiany smaku odrobinkę. Jakiej zmiany smaku? Dla dodania smaku, bo to dobry ser. I kilka listków natki pietruszki na samą górę. Pysznie to smakuje z białym pieczywem, którego akurat dzisiaj zapomniałem kupić. Pysznie smakuje samo w takim razie. Serdecznie zapraszam. Sałata z smażonymi pieczarkami doprawiona świeżo startym parmezanem. Danie proste, szybkie, w sam raz na wiosenną kolację. Serdecznie zapraszam na mniamniam.pl, bo tam jest więcej takich fajnych przepisów.